Twin Peaks, nie? I tyle wystarczy, nie?
Ja pierdolę.
No i ty, strzelił.
No.
Nie słyszałem.
No, potęga.
No kurwa, to weź to.
Solo balafony.
Pasy masz zapięte? Nie, dobra. Patrz, odpiąłem, bo ja lecę teraz. No! Uff. To jest półroczne.
A sumienie mnie nie dręczy, tak przed wami udawać.
Reksio! Reksio, nie? Łupa, pa, łup, te znaczki, co...
Wszystko zrobi za nas dyskietka, a kapela
Kurwa, masz tam. Gówno warto.
to już koniec tej piosenki. Zaraz już nie będzie nas. Pewnie kiedyś miałam kaca, ale kasa zjadła nas. Gówno, gówno i cebula. Cała sala śpiewa z nami. Cała sala śpiewa z nami. Gówno, gówno i cebula. Gówno, gówno i cebula.
Ty, a piła jest?
Cała sala śpiewa z nami.
Nie będzie?
Cała sala śpiewa z nami. Gówno, gówno i cebula.
I cebula! Ram, pam, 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 pam.
Ram, pam, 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 ram, pam, pam, pam.
Wy jeszcze zaśpiewujecie?
No, tak, tak. I piła.
I piła wchodzi, tak?
I koniec, no.
No.
Bardzo fajne. Jest fajny Dead Kennedys na koniec.